Późno już co? Chyba kończymy na dziś robotę, nie?
No. Bo jo.
Ale chodź, zobaczyć do Bogusia, co on tam taki zmarnowany jest. Co ty? To trawa duża? Poczekaj. Zaraz zadzwonię. Po Tomasa.
Halo.
Cześć Tomek, słuchaj, bo Boguś u mnie wkurwiony, stoi na posesji i no drze się na mnie, że nie może zobaczyć pól żadnych przez moją trawę.
No.
Ty byś nie dał rady u mnie tutaj skosić tego?
No a ile płacisz? Zacznij od tego.
Dobra, kwestia pieniężna to pogadamy po odcinku, bo akurat nagrywam materiał.
Aha, aha. No to mogę przyjechać, nie?
Dobra, za ile byś był?
5 minut.
Dobra, to nara.
Zobacz, jakiego szybkiego mamy, kurde, tego, nie?
No co, mamy zarąbistego kuzyna. Zaraz.
5 minut i on będzie.
5 minut. Spokojnie, Boguś. Spokojnie, chodź tu. Spokojnie, zaraz tu ci skoszą, będziesz miał zarąbistą działeczkę. A co, chciałeś w piłkę grać?
Привет.
Piłkę.
Привет.
No ile to minęło? Minuta? Gdzie on jest? Ty, ktoś tam jest.
Tam coś... Ja coś słyszę tam. To on już jest.
Chyba jedzie wariat.
On już jest, pa!
Boguś, będzie skoszona trawa, zobacz.
Boguś, chciałeś...
No. Wzięliśmy się za tą trawę, bo zobaczcie, co to się dzieje.
The Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. And the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops. Everybody poops.
Trawa duża, co zrobisz? Ciągnik niedawno został zrobiony 4x4 napęd, zrobi jeszcze jedną rundkę i zobaczymy tutaj.
Czekaj, trzymaj, ja Tomkowi pomogę.
Idź.
Ja mu pomogę, będzie szybciej. Może mniej weźmie.
Some days it's easy, other days it's hard.
Niech zapłacimy.
You blame your system and make your life start.
Trzeba będzie zagrabić.
Czekaj.
It's true, you know the people finally through.
To.
Live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more True. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops.
Siema Thompson.
Cześć.
Boguś zadowolony, mówi, taki był wkurzony.
Dobrze kosi czy nie?
Elegancko, patrz, jak nisko. Mało. Dobrze jest kosiara.
Ja jest, nie?
Tomek, powiedz naszym widzom, co to za bryka?
Jest Ursus.
Ursus 300, 360, zrobiony na 4 koła, nie Tomas?
Porsche 404. Jo.
Zobaczcie przód. Musiał wejść inny bieżnik. Jest zrobiony na 4. Leci ostro. Coś było wymieniane w tym czy nie? Ale mamy teraz kurwa maszynistę, traktorzystę z kosinami.
Jo.
W piłę tu gramy z Bogusiem. Zobaczcie, bramka nawet tu jest. Brameczka, będziemy tutaj lecieć. Może wejdzie jakiś odcinek z Bogusia, jak wali mi siatę na bramę. <laughs>
Dzwoń kurwa teraz po ludzi.
Gdzie tu już jest późna godzina, nie damy rady.
I kurwa nie grabią, nie?
Nie wyciągniemy ich z łóżka. Pewnie melanżują już chłopaki.
Nie no to przygotujemy, grabki postawimy.
Jutro też jest dzień.
Przyjdą, będą wiedzieli, o co chodzi.
A będzie tu to zbierać?
No co? Będzie chciał wiechu brać czy nie?
To musiał przepę podstawić, nie?
Podstaw przyczepę, ja tam wezmę swoich. Niedawno zatrudniłem nowych pracowników. Koszuleczki dostali firmowe.
Od razu?
Będą robić chłopaki.
Od razu umowa o zlecenie?
Umowa zlecenie, było wszystko, nie? Chłopaki się spisali, będą robić, nie Boguś? Mamy dwóch młodych, nie? Będą grabić. Co? On! On tam, on ma, ej, on ma dwie lewe ręce. Tu co będzie teraz wykoszone. Jak widzicie, te wszystkie całe pole, zaraz Tomek tam to dokosi ładnie. Lecimy Roundup, palimy to wszystko. Przeoramy, tak Tomek, dobrze mówię?
Dobrze.
Przeoramy, wywalcujemy i siejemy nową trawkę. A jak posiejemy nową trawkę, będzie taka murawa, nie? Taka będzie murawa, że tu z Narodowego będą kurwa grali mecze w Euro, zobaczycie, nie?
Real Madrid.
Jedna bramka już jest, ej. Jedna bramka już jest.
Jedna bramka jest, już można kopać, trenować.
No, zasiejemy traweczkę, wyrównamy terenik. Tomek o wszystko zadba, więc na pewno nie pierwszy jego film na kanale. Jeszcze tutaj przyjedzie, zobaczymy, co tam zdziała u nas. Tomas. Boguś, weź kosę i kosą. Kiedy? Dawno. Dawno kosą waliłeś. Ile miałeś lat? Lat. Młody byłeś. 19. Kosą waliłeś? Teraz nie. Teraz stary jesteś. <laughs> Wyrąbane ma powiedział, gdzie tam?
Teraz mówię...
Maszyny są od tego.
Kosiarka rotacyjna.
Kosiarka rotacyjna. Ostrza ma pogięte przez te kamienie.
Jest dwa razy w koło i no tutaj noże na takiej jakości teraz robią, nie?
Takie noże, jo? A kiedyś były lepsze pewnie, co?
A co to tak ci ten napierdala?
No jak cofa pewnie.
Cofa?
Tak, to sprzęgło tu.
Co?
Aha, no.
Sprzęgło.
Tu masz noże zapasowe, ale też dobrej jakości.
Nie, to są do wyjebania. To jest no, nowe w tym domu.
Ciągniczek idzie jak to lala. A jak ja będę za granicą, to ty masz tu przychodzić, patrzeć wszystko i kosić, nie?
By Tomek miał co orać? <laughs>
No.
A mówi, że nie będzie tego ruszał.
Tu nie, kosiarką. Nie.
Nie. <laughs> Ja.
Ja muszę gdzieś spocony, jakbym miał tą całą działkę wykosić. No nic, Boguś. Ej, Boguś, a teraz już wkurzony nie jesteś?
Dobra.
Jest lepiej? Dobrze? A jak skosi, będzie dobrze. O, puls bada.
The Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. The can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. If you're probably dead.
Trafiliśmy na kamienia. Co tu było?
Niestety dwie cegłówki były.
Dwie cegłówki.
Wszystko jest w porządku. Mam takie kamyczki, to tam się nic nie dzieje, nie? <laughs>
Ty kamerzysta, co ty tam robisz?
Siedzę.
Przecież miałeś nagrywać, czemu ja to robię?
Ale ja wolę oglądać profesjonalną robotę.
Czyli nie robisz profesjonalnej roboty.
Ja nie, ja tam się nie znam.
Znasz się.
Nie.
Wszyscy to ocenią.
Jo, jo.
Na filmikach. Co, skosił już? Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Skoszona trawka. Lukas, co ty o tym powiesz?
Myślę, że gitarka, nie? Gitarka. Tylko trzeba teraz to pozbierać, nie?
Czem?
Tak się na to patrzę i myślę, kto to zrobi, nie?
Lubiniaki przyjdą.
Maja.
Mateuszek, mój szwagierek. Przywitaj się.
Witam, witam.
Skończone?
No.
No.
Skończone.
To tam boki sobie porobię, tylko wiesz, kosą i tyle, nie?
Tam bliżej nie kosiłem, bo tam w zeszłym roku jak kosiłem ci to kosiarkę złożyłem, wjechał, wiesz?
No.
Tam jest Big Master, tam
No jak bije jeszcze.
Zooma na ryj zrobił.
To taki hałas robiło.
Też.
To jest luźne, a to nie powinno być luźne, nie?
To nie jest. Nie, to wata się kręci. Tu łożysko się już skończyło. Przejedź tak ręką i zobacz, jak czuć, jak łożysko wchodzi. Tu i pokręć. I czuć takie, wiesz, że łożysko się kończy. Ludzie gadali, że to jest trawka, że żyletki są chujowe, a zobacz. Nówki założyłem i no jeszcze nie zjechały. Trawie.
Żyletki.
No, te noże, nie? To ty mówisz żyletki.
Ładnie poleciałeś tutaj.
1000 gold, please.
1000K gold please on chce.
Dobra, pomożecie mi ją złożyć. Czekaj, zapytam się taty, czy on tyle zostawił tutaj.
Zapytaj się.
U was czy co?
No. Ja nie będę kosą tego kosił, bo kosiarka rozjebana.
Dobra, zrób z tego, to się
Dobra, Boguś, co? Jesteś zadowolony? Zadowolony teraz? Teraz ty musisz mu zapłacić, bo ja kasy nie mam.
<laughs> Szuka.
Nie mam! Pusto!
<laughs> Jak nie masz siana, masz siana tu. Teraz masz, pa.
Nie ma siana, zadzwoń do bociana. Dobra, no mamy skoszoną. Zrób jeszcze tutaj kamerzysta ujęcie. Jak teraz wygląda, jak wyglądało wcześniej. Tomasz nam tutaj odwalił roboty kawał. Więc ja idę się z tym tutaj oto osobnikiem rozliczyć, bo czas kosztuje. Co? A ja was żegnam, nie? Na razie.
Tą trawę też u nas przekosić?
Włączyć?